Hej, z tej strony Grustu i wracamy do naszego Brasa i Barbecue. Mamy trochę kasy odłożonej, można byłoby w końcu zatrudnić jakichś najemników, no bo sami będziemy mieli problem, że dostać się do następnego miasta, będąc no, melepetami bez umiejętności, więc wypadałoby znaleźć w barze kogoś, kto będzie chciał z nami współpracować. No zapłacimy na pewno za początek naszej znajomości. Mamy trochę kasy odłożonej, zobaczmy, zapytajmy się tego pana, ile oni żądają. Szukam do kogoś, żeby zatrudnić. 4000 za dzień. Okej, bierzemy. Bierzemy lepszych najemników, 4000 za dzień, więc będą za nim podróżować. Akurat tyle chyba nam wystarczy, byśmy mogli z tą ekipą już gdzieś ruszyć. Tym bardziej, że no, to miasto ma swój urok, ale nie ma miejsca tak ważnego jak naprawianie naszych robotów, więc ruszymy prawdopodobnie gdzieś do miasta, gdzie będzie jakaś miejsce, żeby móc naprawiać sobie zbroje i bronie, a raczej części robocie. A i przy okazji po drodze może natkniemy się na coś, co nasi najemnicy zrobią za nas, wybiją, a my po prostu zbierzemy z tego krocie, gdyż taka jest wola handlarza, no nic tu więcej nie dodać, więc ruszamy w podróż i obyśmy nie trafili na coś, co nas szybko zabije. No i proszę, pierwsze przeciwności losu, ale potem mamy najemników, żeby zajęli się tym. Goddammit, zajmijcie się tym! No, dobra, zajmują się tym bardzo dobrze. My spróbujemy też się tym zająć. W końcu zatrudniliśmy ich nie tylko po to, żeby ładnie wyglądali, żeby bronili naszej karawany. Taki jest los strażnika i mam nadzieję, że pięknie ubili go bardzo ładnie. My możemy teraz pójść i zebrać sobie z tego stwora. Pewnie nie za dużo, ale przynajmniej część rzeczy. To jest bezwartościowe, to możemy zabrać pięknie. Mamy już coś uzbierane. Przy okazji karawana obroniona. No a my ruszamy dalej w nieznane, szukając miejsca, gdzie trafimy na jakiś, powiedzmy, skrawek lądu zamieszkałego i może uda nam się jeszcze po drodze znaleźć jakieś rupiecie dla nas na sprzedaż. O, jest coś, Discovered South Stone Camp. Dobra, no Stone Camp nas nie interesuje, więc no ruszamy oczywiście w dalszą drogę gdzieś w tą stronę, więc no nie ma co zwlekać, ruszajmy. Dotarliśmy do miasta Heft i widzę, że tutaj przy okazji poćwiczyliśmy sobie trochę <laughs> siłkę, bo trzymamy jednego z naszych tutaj wojaków, ale ze względu, że biegnie tutaj stwór, więc podejdziemy jak najbliżej, żeby oni się z nim rozprawili. No właśnie, teraz trzeba uciekać. A oni powinni się już nim zająć. God damn it, zajmijcie się nim. No dobra, my się podleczymy naszego. O, a oni niech napierdzielają się z nimi. To przynajmniej podleczymy naszego tutaj stworka kochanego, naszego barbecue. A oni uwalą w ten czas gniazdo, które tu było tak blisko, niebezpiecznie. Bierzemy sobie oczywiście fanty. O, to można w sumie wyrzucić, nie jest nam to potrzebne jednak.
I jeszcze to. Ale ze względu, że oni nam pomagają, ja mam pomysł zaatakować tych garu, bo to jednak jest dodatkowa żywność. Więc atak! I oczywiście ucieczka i ratuj ta nas, pany. Dobra, oni już biją. Świetnie. Ojeju, ojeju. Ej, walczcie z nimi, goddammit. <gasps> Ale dostaję w pierdy. Dobra, okej. Nie da się wyjść, ale nieważne, oni walczą. My sobie popatrzymy. Dobrze im idzie. Barbecue trochę dostał, ale chyba wyliże się z tego. A my w tym czasie możemy podchodzić i zebrać sobie potrzebne rzeczy. Dobra, tutaj może... No, powiem wam, że to było dosyć ryzykowne. Ale udało się. O, nasz barbecue już jest leczony, bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie. To teraz tak, wypadałoby zebrać resztę tych rzeczy. Co tu jeszcze jest? I tu. No, ładnie udało się nam już to zebrać. Jeny, no powiem wam, że dobrze, dobrze wyszło. To jest martwy już. Martwy, martwy. O, ten jeszcze jest żywy. Nie, czekaj, ten. Nie, który tu jeszcze taki żywy był? Pan unconscious miał. Ten pan, dobrze. Bierzemy, wszystko wybieramy. No to jest oczywiście darmowa kasa, na którą musimy trochę poświęcić czasu teraz, żeby ją zdobyć. Co prawda my trochę pokaleczeni. Wypadałoby, żebyśmy się podleczyli. Chciałbym zachować tego pana przy sobie, póki nie skończy się kontrakt, ze względu na to, że ten pan przy sobie ma rzeczy, które chciałbym sobie zabrać później. Nasz tutaj, no poczekamy, aż obudzi się nasz tutaj towarzysz i dopiero ruszymy dalej, więc za chwilę będziemy. My jak tak czekamy, a tu widzę kolejną grupę, którą można by sprowokować do walki. Chować się za moimi ludźmi. I oni niech walczą z nimi. Ja wiem, to jest chamskie. Ale po to ich wynająłem, żeby walczyli z nimi. O shit, trochę mnie biją te stwory, ale dobra. Tyle to chyba przeżyjemy. No, uwalili. Pięknie, udało się. To teraz można znowu zebrać. O, już miejsca nie ma. Ale nie szkodzi, bo ja myślę, że zrobię tak. I jeszcze uda mi się zebrać parę rzeczy. Tym bardziej, że tu jeszcze można zrobić tak. I ja przecież mogę podejść do naszego tu wspaniałego barbecue i mu cisnąć tych rzeczy. Niech on to trzyma. W końcu po to jest. To jest nasz karawana. No. I okej, tu jeszcze zebrać i chyba jeszcze z tego. Mały też nie żyje. Okej, pięknie, udało się. Wszystko tutaj jak miało być, tak jest. Że ja nie mam jak się naprawi. A, poczekaj. O, zaraz nasz barbecue powinien wstać.
Będziemy mogli wejść do miasta w końcu. Pięknie, możemy wejść do miasta, idealnie. Teraz tak obładowani tą ilością żywności i tu widzę, że jest jeszcze kolejna draka do zrobienia. Oni już tu zrobili, załatwili sprawę. Nie szkodzi. Zobaczmy, czym wy jesteście tutaj? Bounty Hunter i... Bounty Hunter i mają pieska nawet Bounty Hunter. No i su. Ale dobra, my tylko przyszliśmy podejść wam zabrać to, bo wy tego nie potrzebujecie, a nam się to przyda. Barbecue, chodź tutaj, gdzie ty jesteś, kolego? Musimy do miasta teraz wejść. On już czeka w mieście, sprytna bestia. Dobra, wchodzimy do miasta, trzeba zaraz wysprzedać te śmieci, które żeśmy zebrali. Znaleźć miejsce, gdzie będziemy mogli naprawić się, a to nie będzie łatwe. Będzie łatwe, bo to gdzieś pewnie blisko będzie, tylko muszę to miejsce znaleźć. I gdzieś ono jest, ale pewnie gdzieś dalej. <gasps> Aż czkawka mnie złapała z tej podróży. Tyle piachu się człowiek nałykał. Nie szkodzi, gdzieś tu po drodze na pewno był zestaw, żeby móc się naprawić. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeszcze sprawdźmy, ile godzin oni z nami będą chodzić. 12 godzin jeszcze, świetnie, to będzie można ich jeszcze wykorzystać. Hehe, bez takich tekstów. Dobra, tyle, że ja rozglądam się za jednym bardzo ważnym miejscem i go kuźwa nie widzę. Nie widzę tu miejsca, by móc naprawić się lub kupić sprzęt, by się naprawić. A to bardzo niedobrze. Może być też, że jestem ślepym i nie widzę po prostu. Więc najpierw podejdziemy tutaj. I tak gdzieś trzeba to wszystko sprzedać. Nasz robot całe szczęście nie psuje się bardziej. Więc zobaczymy tutaj. Tak, chcę z tobą podhandlować, kolego. Co to jest? Bolt Quiver Bag. Okej. Będzie trzeba to wszystko ładnie przejrzeć. Co ty tutaj masz? Knapsack empty. Co to jest? A medium size backpack with a good weight distribution. So you can handle more weight, it will handle your ability in combat. Okej, jakiś fajny plecaczek nowy. Sprzedajmy to wszystko, bo ja żywności jako takiej nie będę potrzebował. Przynajmniej na razie. Możemy jeszcze to sprzedać. O, wysprzedane. I jeszcze możemy pozbyć się tych rzeczy tutaj, które ma nasz barbecue pięknie. Pozbędziemy się tego i przynajmniej troszkę kasy zarobiliśmy. No i ładnie, 18 tysięcy z niczego się zrobiło. Teraz przyjrzyjmy tutaj tak. To niby jest 3 kilo waży i to 4. No niby to jest jakiś adventure rucksack. No dobra, to jest jeszcze jakiś inny przedmiot do podróżowania, ale dobra, nas to interesuje na pewno zestaw do naprawy, żeby się móc w końcu naprawiać. Tu nic ciekawego nie widzę takiego, co by się mogło mi przydać bardziej. Możemy wziąć na jeszcze jeden zestaw, żeby leczyć naszego tutaj biednego barbecue. Żywności nie będzie potrzebować. Plecaka lepszego też na razie nie. No i chyba wszystko na tą chwilę. Teraz możemy stąd wyjść się podleczyć. Więc wreszcie możemy naprawić swoje zmęczone robocie ciało, które no trochę podłatać by wypadało.
Więc zaraz sobie naprawimy wszystko. No, jeszcze trochę mamy tych zestawów. Później trzeba będzie ruszyć w takim razie w dalszą podróż. Chyba że gdzieś tutaj tą grupę wykorzystamy do zaatakowania jeszcze jakichś przeciwników, żeby zebrać sobie łupy. Ok, jesteśmy już w miarę podleczeni, naprawieni przynajmniej jakiś czas. Noga jeszcze trochę będzie się tam reperować sama, samoistnie. Tylko że tak, no bo mamy tutaj jeszcze Thief Gildię, bardzo dobrze. Sprawdźmy w takim razie, co tutaj jest. Co tutaj masz, panie? Nic. No dobra, to szkoda, że nic nie masz. Więc to możemy wyjść i teraz tak. Tutaj jest coś jeszcze. Słowo do naprawy nie. Myślałem, że tu jest ktoś do naprawy. Słabo, słabo w sumie. Ale w sumie zapomniałem, że jak już jesteśmy, mógłbym kupić mapę i zobaczyć na przykład, gdzie są jeszcze jakieś miasta. To by mi się przydało bardzo, żeby sprawdzić, gdzie możemy ruszyć dalszą naszą karawaną. Zobaczmy te mapy. Co tu masz? Map of Swamps. To nas nie interesuje na razie. Map of United Cities, Central Territories. To nam się przyda. Swamp mógłby nam się przydać, bo będziemy pewnie wchodzić później, handlować alkoholami do tutaj miejsca, więc zobaczmy. Więc jeszcze miasto jest Stout tutaj. Mamy jeszcze Shobatai i Bark. I tu jeszcze są jakieś miasta. Brink i Black Scratch, czyli pewnie do Black Scratch można byłoby ruszyć, albo do Brink, ale to raczej dosyć już ciężej. I mamy Shark. No, Shark będziemy później ruszać, żeby kupować tam oczywiście alkohole. Ale jeśli mamy jeszcze naszych tutaj ludzi na 9 godzin, myślę, że będziemy mogli spokojnie wyruszyć w dalszą podróż. Z naszym barbecue oczywiście. Wyruszymy do Shobatai. Po drodze może spotkamy coś, co pomoże nam się wzmocnić. Nasz oczywiście barbecue wypierdziela za nami, więc nie ma co zwlekać i ruszajmy, póki jeszcze mamy tą ochronę. No i te 4000 wykorzystajmy maksymalnie jak się da, więc ruszamy w dalszą podróż. Dobra, do Shobatai mamy niedaleko. Nasi najemnicy jeszcze są 6 godzin z nami. Tu widzę jakieś zabudowania niewielkie, które moglibyśmy zwiedzić i sprawdzić. O, zniszczona księga to może nie za bardzo dobro luksusowe, ale proszę bardzo, mamy tutaj parę śmieci, które moglibyśmy sprzedać. Mamy kubek, no to na pewno green fruit też zabierzemy. Copper alloy, o to już bardziej wartościowy przedmiot. I mamy jeszcze woolen bowl, sprzedamy i również to. Ja myślałem, że ktoś tu będzie faktycznie, ale wiem przynajmniej, że ktoś tutaj może się pojawiać w tym miejscu. I jeszcze jedno miejsce tu jest do zwiedzenia, więc ruszymy jak najbardziej, żeby sprawdzić, co tam jeszcze jest. I o, jest tutaj jakaś grupa przemierzająca. I to są Outlaw Bandits, więc trzeba będzie uważać.
Nasi najemnicy powinni sobie dać radę z tym. Tak, oni już się tam rzucają do walki bardzo ładnie. Niech oni się tym zajmą. Wykorzystamy i tą sytuację, że jesteśmy jeszcze dosyć słabi i dosyć bezbronni. Przy okazji no, trochę poćwiczymy na tych słabszych bestiach. Nasz, o, barbecue tam wchodzi na grubo. Więc jego też tam niech napierdziela. Trochę przynajmniej się nam wzmocni jeszcze tam umiejętności walki, chociaż raczej słabo. Głównie teraz ćwiczymy siłę, hehe, bo nosimy klienta. O, 36 siły to już biło, to już jest ładnie. Nasz barbecue za to dostaje mocne wpierdy. Okej, kolejny już leży. Pięknie, teraz możemy faktycznie to wszystko zebrać. Barbecue jest leczony sympatycznie. Możemy się troszkę naprawić. No i co? I trzeba teraz to wszystko zebrać, pozabierać. Nie jest to wartościowe, co prawda, no ale początki bywają dosyć opłakane. Więc tak, tradujemy, rzeczy mu przekładamy. Może nie jest to jakoś mega drogie rzeczy, ale dzięki temu choć troszkę groszy do grosza i będzie kokosza. Więc ja to wszystko zaraz zbiorę i pewnie ruszymy dalej. Dobra, trochę się pobudziło przeciwników, więc trzeba ich troszkę pouwalać jeszcze. Przy okazji moglibyśmy podleczyć naszego tutaj barbecue, bo trochę dostał. No i okej, dobra, to jeszcze zbierzemy troszkę tutaj mięska. No, tutaj już miejsca dużo nam też nie zostało, bo mamy już... Cały nasz barbecue jest w sumie zajęty, hehe. Więc trade i widać wszystko, co możliwe było, to już on ma przy sobie skitrane. Więc co najwyżej możemy takie pojedyncze jeszcze rzeczy mu dać. Można jeszcze zobaczyć, co oni tu jeszcze mają. To się da to jeszcze zabrać. Dużo tego nie ma. No i też to nie są jakieś... <gasps> O, ten jest coś więcej wart. Uj, masz lepszą zbroję, dawaj ją. Dziękuję. Ej, mamy lepszą nawet zbroję i elegancko. Da, to zostawimy. To ile jest? 487. To można byłoby zabrać, to można by się tego wyzbyć, to można poprzekładać. I jeszcze to zabrać. Okej, no i coś już jest tutaj narobione. On co prawda można by go podleczyć, bo jednak 830 sztuk złota, katów, drogą nie chodzi, a tak to można wrócić i jeszcze tutaj porozrabiać. Damy na jakiś czas. Tym bardziej, że troszkę nam skill chociaż podłą rośnie. No i wypadałoby sprawdzić, ile jeszcze godzin oni z nami będą chodzić. 4 godziny, więc nie jest tego dużo. Wiemy przynajmniej, że to jest niedaleko, a do Szobataj jeszcze kawał drogi. Tam jeszcze jakieś próbują walczyć, ale to już nie szkodzi. My już pobiegniemy sobie. Tam jeszcze jacyś nie przeciwnicy, ale no, nie, powinni zaraz nas dogonić. Zresztą i tak jesteśmy mocno Teraz obciążeni przedmiotami, więc ruszajmy do Shobatai. No i wreszcie dotarliśmy do miasta Shobatai. Mam jeszcze chyba godzinę pracy naszych najemników. A przez ten czas naprawdę sporo żeśmy zarobili. Wydaliśmy na nich tylko 4000, już mamy na plusie 15 tysięcy, plus to, co jeszcze sprzedamy, plus nasze nowy ekwipunek, który mamy również tutaj załadowany, dodatkowe jakieś tam high grade, nawet jakieś tutaj bronie, guardless katany na sprzedaż. Jakieś jeszcze inne śmieci udane zabrało się, więc jest ładnie. Teraz będzie można pójść to oczywiście wszystko przehandlować. Więc pójdziemy oczywiście tutaj. Mam nawet jakąś czapkę, powiedzmy. <laughs> Założyliśmy sobie kosz wiklinowy na łeb i nie widać nas. I tak ma być. A na razie przejrzyjmy sobie, panie kochany, bo ja tu mam do sprzedania paręnaście rzeczy, więc zaraz się opróżni plecak. Sprzeda się to, co możemy. Większość rzeczy przehandlujemy. Jeszcze to. Ok, reszta może być. Teraz tak, to trzeba wysprzedać wszystko. Jak mógłbym brać, patrzeć co bardziej wartościowe, a nie brać po kolei co się da. Bo to naprawdę mogło więcej byśmy na tym zarobili. Ale nie ma tragedii. Dokupimy żywność teraz naszemu tutaj barbecue, który się dzielnie spisał i nie zginął podczas naszej podróży. Więc jeśli masz tutaj paczkę żywności, to weźmiemy. Ona ma ile? 120, bardzo ładnie. Ok, reszta musi być jak jest i ok, udało się nam w ten sposób <laughs> zebrać jeszcze 10 tysięcy ponad. No ładnie. Plus jeszcze zobaczymy, czy uda mi się motyw zrobić oszustwa pewnym, jak skończy się kontrakt z naszymi tutaj, o, 26 minut, zanim się skończy kontrakt. Więc plan jest taki, że pójdziemy najpierw tutaj gdzieś, o, tutaj jest miejsce, w którym można by położyć spać naszego barbecue za darmo. Więc podejdziemy sobie, jeśli kontrakt się zaraz skończy i sobie pójdą, próbujemy sprawdzić, czy da się tego pana oskubać z przedmiotów, które ma na sobie, skoro go trzymamy. Tym bardziej, że no, kontrakt uległ zakończeniu, świetnie, oni sobie poszli i zostawili swojego kolegę, tak, dokładnie. O to chodziło, żeby zostawili go w spokoju, bo my teraz spróbujemy sobie zabrać z niego te wszystkie piękne rzeczy, proszę bardzo. Committing crime. Ale nic się nie dzieje. No i o to chodziło. To teraz możemy wszystko faktycznie sobie zabrać na sprzedaż. To też, to też, to też, to też jest ogołocony i nic nam z tego nie zrobi. A my możemy sobie wziąć barbecue, dawać mu te rzeczy. Wszystkie, o, pięknie. Później sobie je założymy część. To sobie też schowamy, będziemy tego używać. A teraz tego pana robimy put down.
On jest ogłuszony na tą chwilę, a my dorobiliśmy się jeszcze na najemnikach trochę kasy. Czy to jest uczciwe? No pewnie, że nie. Czy jest to moralne? Jeszcze bardziej nie. Ale to nie szkodzi, bo my teraz możemy spokojnie położyć naszego tutaj robaczka, żeby odpoczął. My co prawda nie odpoczniemy w tym łóżku, bo nie jesteśmy człowiekiem, ale on sobie zregeneruje spokojnie siły i z następnym dniem możemy wyruszyć na dalszą podróż karawaniarską, więc trzymajcie się i do zobaczenia.